Słyszycie to? Piękny dźwięk szumu fal. A ja was serdecznie zapraszam do odcinka na Lampedusie, w miejscu, w którym zaczyna się Europa, gdzie zaczyna się dobrobyt i zaczyna się miejsce wędrówki ludzi, którzy idą po lepsze życie. Zapraszam was do odcinka i jak to się mówi, jako jutubiszcze, jako podróżniszcze i autostopiszcze, chcę, żebyście otworzyli ducha swego serca i zobaczyli, że można pomagać swemu bliźniemu. Tak, jak potrzebują tej pomocy tutaj przybysze na łodziach. Ale mam oparzenie na nodze. O tu zawsze, gdy robię się zbyt pewny siebie, bo mówię, o, ja mam swój motocykl, poradzę se. Myślałem, że jestem zajebisty. I tak się wkopałem. Bo to, że stąd można wyjechać, to ja wiem. Tylko jak nie rozwalić skuterka? Boże, chroń Fazowskiego, żeby przypadkiem kiedyś krosa nie kupił. Bo ja wtedy chyba będę wierzył, że się na Mount Everest tam wpierdzielę. Znaczy na krosa to jest pikuś, ale skuterem bez wywracania się uratowałem. Tylko mam oparzenie, ale to jest nic. Powiem tak, jestem przed obozem dla uchodźców. Pewnie was to zdziwi, ale jest tylko dwóch. Tak mi powiedział żołnierz. Niestety nie mogę wejść i nie będę mógł wejść, chyba że mi ktoś załatwi akredytację. To już jest inna sprawa. Tu jest piesiu, który też czeka, bo podobno za pół godziny 40 minut ma przyjechać autobus. Jak będzie? Nie wiem. Naprawdę będę się starał ich spotkać, pogadać, tak dalej, tak dalej, bo muszę ich zaprosić do naszego kraju. Mamy przyjezdnych, a ja mam dla nich ulotki. Ulotki, ale nie stają tu, tylko od razu tam. No i jak ja im rozdam teraz ulotki? Bo mam takie ulotki zrobione od pani Joanny, która powiedziała przecież, nie pamiętam czy w Radiu Z, czy w RMF-ie, chyba w Radiu Z powiedziała, że przyjmie do domu z Lampedusy właśnie, z Lampedusy tutaj uchodźców. No i ja chciałem, żeby oni o tym wiedzieli, no bo przecież nie każdy zna język polski, dlatego przetłumaczyłem ładnie na język polski całkowicie informację. Dodatkowo dodałem adres biura poselskiego, numer telefonu i oczywiście maila i zdjęcie, żeby wiedzieli, która to pani, że ona ich przyjmie. No i ja nie mam jak im rozdać teraz. Wow, jedzie jeszcze cały autobus. To ja postaram się im dać ulotki jakoś, może się uda. Patrzcie, oni zamiast wjechać tutaj normalnie, to oni cofają tymi autobusami. Słuchajcie, <clears throat> sytuacja jest taka, że aktualnie w obozie są dwie osoby, a ci były jeszcze 5 minut temu. Teraz przyjeżdżają tutaj. Nie wiadomo, czy będą dzień, czy dwa. I jadą już wtedy od razu normalnie na kontynent. Dlaczego? Nie wiem, no znaleźli taki sposób i w taki sposób się ich pozbywają, chyba, no nie wiem. Nie zmienia to faktu, że jedyne co im pozostało, to poszukiwać miejsc, gdzie oni mogą, delikatnie mówiąc, sobie przypływać. Z takich smutnych spraw to na siedzeniach była folia. Tak jakby, nie wiem, bali się, że ubrudzą. Nie wiem, nic tu nie załatwię dzisiaj. Oni wjechali. Oho. Aha, to jest Guardia Finanza, to są oczywiście pogranicznicy. Najprawdopodobniej. Może uda się zobaczyć, jak wysiadają. I nic nie zdziałamy, bo mnie nie wpuszczą. Mimo że ja mam papiery na to, że pracuję w pewnej redakcji, ja nie mogę wam powiedzieć. Jest pewna gazeta oraz pewna gazeta i portal. Nie pracuję dla nich, ale mam na to papiery. I po prostu, jeśli mi potrzeba, to pokazuję. Patrzcie na to w ogóle. Ja pierdzielę. Takie mam oparzenie. Jak ja będę chodził w butach, to nie wiem. Na szczęście na razie chodzę w klapkach. A tymczasem idę poszukiwać miejsc, gdzie można ich złapać. A wiem, gdzie to jest. I to jest jedyne miejsce prawdopodobnie, gdzie jest to możliwe. Ucieszyłem się, że znalazłem idealną plażę dla kogoś takiego jak ja, czyli brak ludzi. Nie wiem, 150 metrów kwadratowych. Idealna, czysta woda. Ale mam problem.
Bo tam leży jakaś feministka, która jest dziwna. Nie wiem, czy mogę położyć swoje rzeczy bezpiecznie i popływać. No nie, no chyba popływam. Ja się nie będę innymi przejmował. Kurwa, całe życie się... Popatrzcie, nie chcę iść na dużą plażę, bo jest za dużo ludzi, a jak przychodzę na plażę, gdzie jest jedna osoba, ale widzę, że to feministka, to jeszcze bardziej mi przeszkadza. No nic nie zrobię. Chcę wejść do wody, chociaż raz mam taką tradycję, jak idę na jakieś miejsce, gdzie jest, to jest wyspa, to kąpię się w morzu. No to teraz się też wykąpię. Muszę wam od razu z miejsca powiedzieć, że nie wchodzę. To nie jest tak, że jest zimna, bo przy Bałtyku to jest kurde woda z czajnika gorąca, ale nie jest na tyle ciepła, żeby mi się chciało do niej wchodzić. W ogóle chciałbym sobie nagrywać i tak dalej, ale nie mogę, bo jakaś feministka tu leży. Dobra, idę stąd. Idziemy. Yo. Witam was ten jakże piękny, cudowny, prześliczny i przesympatyczny poranek. Problem polega na tym, że strasznie chciałem nagrywać, bo oglądałem dużo internetu, nagrywać dużo kontentu z wszystkimi tymi, wiadomo, przybyszami z Afryki, Bliskiego Wschodu i tym podobne. I wiecie, gdzie się właśnie zrobił problem? Czekajcie, przedstawię im. Bo tam kręci telewizja, wiecie? Ja jestem w porządku. Szanuję ich robotę tak, jak oni mają szanować moją. I wiecie, co się okazało? Na Lampedusie, w obozie, w którym byłem, były zaledwie dwie osoby. Potem dojechały osoby, ale one są zaraz zamknięte i nie ma nic. Przybywają codziennie. Chociaż dzisiaj trochę powątpiewam, no bo sami zobaczcie, jak wzburzone jest morze. To jest statek, który po prostu jest przycumowany. Nie życzę nikomu teraz płynąć przez morze. Nawet wrogowi. Ja oczywiście bym się nie pożygał, ale znam wiele osób, które by się pożygały. Popatrzcie w ogóle, jakie tutaj są schrony w naturalnej skale zrobione, plus oczywiście podmurówki. Dzisiaj nie widzę najmniejszych szans, że oni przypłyną, a jeśli wyruszyli i tak, i tak, to powiem wam jedno. Bardzo duża część z tych, co ruszy, raczej tego nie przeżyje. Nie ma kompletnie szans. Rozmawiałem ze strażą nabrzeżną i powiedział mi pan, że nie przyjadą dzisiaj, nie przypłyną. Głównie ze względu na to, że po prostu na takim morzu to oni się wszyscy potopią. I wiedzą, że są warunki, w których mogą przypłynąć, a są warunki, w których skazują się na samobójstwo. Co oznacza, że trochę lipa, nie? A wiecie, gdzie jest największy problem? Stał dupny statek i stała kolejka duża migrantów. Migrantów, dziesiątki. Macie tutaj zdjęcie, cyk.
Zrobiłem je Pawłowi i mojej żonie. Bo patrz, są jednak. Ale mówię, dobra, nie będę tego kręcił, bo po co to kręcić, jeśli oni tu ich jest pełno. Bo to było w pierwszych minutach, jak tu byłem. I się okazało, że tu wcale nie ma żadnych migrantów. Że oni przyjeżdżają i ich od razu transportują. I w ogóle ich łatwo nie jest trafić, więc może dojść do tego, że to jest jedyne zdjęcie, gdzie ich mam. Makabra. I jedyna okazja, żebym mógł ich w ogóle ściągnąć, nie? Ale będę czatował. Będę czatował. Ja byłem przepełniony informacjami internetowymi, że Boże jedyny, zalewają wyspę, jest tragedia i tak dalej. A to jest normalna wyspa turystyczna, co wam teraz pokażę. Zapraszam. Powiem wam tak, jest dzisiaj 4 listopada, a na plaży jest dość ciepło. Ludzie wchodzą do morza i ogólnie jest przyjemnie. To jest największa tutaj plaża, najbliżej centrum miasta, która jest dosyć wyjątkowa. Na niej na szczęście nie zobaczycie nagich torsów feministek i starych bab, ale niestety na pewno dojdziemy do takiej plaży, w której jest to możliwe. Jeśli chodzi o wodę, zobaczcie sami. Magia. Jeśli chodzi oczywiście o tak zwanych imigrantów, nie spotkacie ich tutaj. Wątpię, że tu dopłyną i wysiądą. Po prostu bajka. Jesteśmy na najpiękniejszej niby plaży we Włoszech. Mocno muszę stwierdzić, że albo mają brzydkie plaże w swoim kraju, albo po prostu ktoś dał nieprawdziwą informację do internetu. Bo to jest po prostu jakieś nieporozumienie. Co to znaczy? Area vietata? Nie rozumiem. Wielkim szczęściem jest fakt, że posiadam drona DJI Mini 4. Dlaczego Mini 4? Słuchajcie, po pierwsze, ten dron już daje radę do tego stopnia, że niepotrzebne jest wam nic więcej. Naprawdę. Śmiało możecie takim dronem robić wszystko to, co potrzebujecie w podróży. Przede wszystkim dlatego, że ma 249 gram, więc nie musisz mieć jakichś większych, specjalnych uprawnień. Tylko jedną, dosyć formalną. Więc jeśli się zastanawiasz, czym lotom, to ci godą czym lotom. Lotom DJI.
Polecam serdecznie i idziemy dalej. Woda jest tak czysta, że ja jeszcze chyba w życiu, nawet na Jamajce, nie widziałem tak czystej wody, więc zadaj se, mordo, pytanie. Czy chcesz wydawać niesamowicie duże pieniądze na to, żeby lecieć na Karaiby, bo tam rosną palmy, czy jednak chcesz zapłacić 300 zł za bilet z Włoszech tutaj i po prostu tutaj sobie odpocząć. Patrzcie, jaka jest różnica cenowa. Pogoda zajebista. Może nie 40 stopni, ale jest fajnie, wystarczająco, że zobaczcie, ludzie se pływią. Pływią, w sensie pływają. Kolejna sprawa, woda jest prześliczna. Dlatego śmiało mogę powiedzieć oficjalnie, że serdecznie wam polecam przyjechać na Lampedusę, bo jest tu po prostu fajnie. I ogólnie warto. Jest to miejsce, które ma sens, gdzie nie ma przeludnienia turystycznego. Chyba że jest środek sezonu, to wiadomo. Ale możecie iść po sezonie. Na przykład ja myślę, że jakbyście tu przyjechali wrzesień albo najlepiej październik, to byście byli turbo zadowoleni. I z temperatury, i po prostu z wszystkiego. Pamiętajcie, teraz mają słaby PR, bo niby uchodźcy, a prawda jest taka, że ich tu nie odczujesz, nie zobaczysz i po prostu będziesz spędzał zajebiste wakacjones. Tak naprawdę jest to wakacyjna, piękna wyspa, na której zepsuła się pogoda i nikt tu nie powinien przyjechać. A mimo wszystko, popatrzcie na to. Dzisiaj w nocy na kutrze rybackim przyjechało tutaj około 500 imigrantów. I gdzie oni są? Szybko cyk do autobusów, przetransportowani do obozu i śladu nie ma. Widzicie to? No, to opowiem wam, dziś jest piździarny wiatr. Dobra, jedziemy do obozu. Jedziemy zobaczyć, bo jak ich tam jest ponad 500 sztuk, może się dowiem, że ich dzisiaj transportują. Bo ja chcę im dać ulotki, żeby wiedzieli, że są ludzie w Polsce, którzy chcą ich przyjąć i że weźmą ich do domu. Że nie będą siedzieć w obozach, nie będą w zamknięciu, tylko będą w domu, w tym mirze domowym. Będą przytulani, dostaną jedzonko, wszystko i będzie ciepło i przyjemnie. Oni muszą o tym wiedzieć. Dlatego to jest cel mojego wyjazdu. No to słuchajcie, nie ma szans. Miałem czekać, mam stać 5 metrów od i zamknęli specjalnie bramę, żeby nie było widać.
Co tu dużo mówić, przyjechało ich między 300 a 500, różnie w internecie piszą, przypłynęło na dużej łodzi, jest ich sporo. Nikt o tym nawet nie wie. Oprócz tego, że zobaczysz w internecie, bo informacje idą. Oni po prostu tam przypływają, jakąś odległość od Lampedusy, od samej wyspy. Zabiera ich oczywiście wtedy gwardia, czyli Straż Graniczna. I Straż Graniczna ich transportuje do miejsca docelowego. Ja jako turysta, inni jako mieszkańcy nawet nie odczuwają, że tu są. Chyba że odczuwają w sposób taki, że propaganda działa na niekorzyść tej wyspy i mówi się, o Jezus Maria, ile ich tu jest. No ja widzę, ile ich tu jest. I nikomu to nie przeszkadza, bo to jest po prostu w wąwozie. I tyle. Co to jest? Widzicie tą łódź? To jest właśnie takiej domowej roboty łódź, którą przypłynęli najprawdopodobniej tutaj bardzo niedawno temu imigranci. O, możemy zobaczyć do środka, co tutaj jest. Czyli tak, widać kurtki, benzyna świeża, świeża benzyna, którą można by było śmiało ukraść, żeby sobie do czegoś używać. Jak wiadomo, to są ich kamizelki, żeby nie przepaść. Dodatkowo widać kurtki, jakieś klapki i tym podobne. O co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o to, że oni się z różnych krajów Afryki gromadzą, i nie tylko Afryki, gromadzą się w Tunezji. I w tej Tunezji oni czekają na lepszą pogodę i takimi łodziami lub nawet kutrami przypływają tutaj na Lampedusę, bo to jest najbliższe miejsce, które jest Unią Europejską. I oni oczywiście nie składają wniosku azylowego we Włoszech. Oni chcą jechać do Francji, do Austrii, do Niemiec. A na pewno nie chcą przyjechać do Polski. Halo? Czy... No, wykorzystuję sytuację, że jest otwarta brama, zaraz mnie przymkną. 5 metro. No i już zamykają bramę, bo tu jestem. Tak właśnie się traktuje we Włoszech dziennikarzy. Ja już se tu narobiłem niestety wrogów. Niestety. Co przyjeżdżam, a wiecie co robię? Nawet nie mówię dzień dobry ani nic, tylko pakuję się tu z kamerą i oni po chwili, ej, ja mówię, no jestem 5 metrów, tak jak mówiliście. No i zamykają bramę, żebym nie widział.
No jest to duży problem. Myślę, że jeszcze 3 dni na tej wyspie i by mnie przymknęli. Już się na mnie bardzo byczą. Bo ja się też bezczelnie wpierdzielam, bo co ja będę robił, nie? Jeśli... No jest jak jest, no. Wiecie co? Przeszło mi przez myśl, że w sumie popełniłem głupotę, bo być może akurat aktywiści tutaj gdzieś będą, którzy dotrą do tego miejsca i powiedzą: o Boże, tutaj stoi ten statek, a ci łódź od imigrantów, a ja tu rozrzucę kilka ulotek. Że oni może się dowiedzą i skontaktują z panią Joanną i oni przekażą to osobom, które tutaj przybyły. O, dam tu, o, proszę bardzo, żeby wiedzieli, że mogą mieć schronienie u ludzi w domach, a nie w jakichś obozach. Przecież jak kto to widział w obozach ludzi trzymać? Kilka ulotek. Może akurat dojdzie do sytuacji, że znajdzie to jakiś aktywista i powie: o Boże, pani Joanna chce przyjąć numer 881 927 448. Tam można się zgłaszać, żeby zostać przyjętym przez panią Joannę. Dlatego chciałbym z wami wszystkimi, moi drodzy widzowie i wszyscy Polacy, przepraszam, Europejczycy, zaśpiewać razem tą piękną pieśń. O radości iskro bogów, kwiecie elizejskich pól. Miejmy wielką nadzieję, że uda się, żeby Europa znów była Europą, żebyśmy byli po prostu tymi, którzy przyjmą wszystkich. Koniec faszyzmu w Polsce. Rozpoczął się nowa era. Nowa era. Będziemy mogli przyjmować, ugaszczać w domach i będziemy mogli, żeby czuli się dobrze, budować ich świątynię. Albo nawet mam lepszy pomysł. Kuźwa, patrzcie, na przykład To gdzie to było? To było w Stambule, w dawnym Konstantynopolu. Przecież przerobili kościół na meczet, tak? Ten chyba meczet Sofia, czy jakoś tak się nazywa. Tutaj macie zdjęcie. Słuchajcie, przerobili? Przerobimy. Mamy tyle niepotrzebnych kościołów, w których plugawią się te wszystkie rzeczy. Przeróbmy część przynajmniej na meczety. I będzie to działać na korzyść naszych przyszłych współmieszkańców, obywateli, przyszłych Europejczyków i Polaków. Tak zróbmy. Myślę, że pierwszy przykład dla pani Joanna, pokazując, że Polacy to nie rasiści i przyjmie do domu, a potem to już pójdzie z górki. Myślę, że bez problemu 100 tysięcy, no problem, no problem.
A jeszcze sobie zrobiłem taką pożegnalną przejażdżkę i powiem wam szczerze, moi drodzy fazowicze i fazowiczki, naprawdę Lampedusa ma swoje plusy, bo jest dzisiaj 5 listopada, 25 stopni, to już jest wystarczająco, żeby było przyjemnie. Ja odczuwam dużo więcej, bo jest po prostu fajnie. I naprawdę sporo ludzi jak sami widzicie, na plaży. Można sobie odpoczywać, plażować. Śmiało można rzecz po prostu być szczęśliwym, nie? I to jest coś, co jest niesamowite, że przyjeżdżacie sobie i odpoczywacie i robicie co chcecie. Naprawdę bilety są w miarę za grosze. W okresie ten październik czy tam początek listopada, jak widać, za dużo ludzi nie ma, więc nic, tylko po prostu przyjeżdżasz i no robisz swoje. Jesteś szczęśliwy. I to jest to. I to jest to. To jest największa z plaż. Najwięcej ludzi. No czasem niektórzy ludzie lubią, jak jest dużo ludzi, więc wiadomo jak jest. Wiecie co? Mnie to jeszcze nie spotkało nigdy. Naprawdę. Przychodzę na lotnisko, a lotnisko jest zamknięte. Za 2 godziny mam lot. Faktem, że to jest krajowy, nie międzynarodowy. Ale co oni, kiedy oni to otwierają? No ale tu są dwa gate'y, no ale ja nie lubię czegoś takiego, bo zawsze wiem, że idzie się 2 godziny przed, w razie gdyby coś się wydarzyło, albo gdyby miało się coś wydarzyć. Kurwa. Ja nie chcę takiej sytuacji. Nawet ochroniarza nie ma. A, manekin. Myślałem, że to jakaś baba stoi. O mój Boże. Gdzie są wszyscy? Nie, no ja muszę sprawdzić. Kurwa. Lampedusa Island, 6 November, departure 7. Start boarding o 6:30. Co wy chcecie w pół godziny to załatwić? O ja pierdolę. To ja tu będę siedział godzinę? Półtorej. Ty! I teraz się coś dowiedziałem. Mi się wydawało, że latarnie morskie to są relikty przeszłości, że one już nie działają. A patrzcie, działają. Może ja sobie pojeżdżę? Nie, ja chcę być na miejscu. O, ktoś tam jest, zapaliło się. Powiem wam tak, pozdrowienia dla Pateckiego. Zawsze cisnę się jako pierwszy. On by siedział do samego końca, jeszcze by browara walnął. A ja muszę być pierwszy. I już, bo jestem z Polski. A to jest linia lotnicza, chyba duńska, ale te samoloty mi strasznie przypominają jakieś, nie wiem, jakby to był samolot linii lotniczych jakichś afrykańskich, unga bunga, coś tam, coś tam, nie? Dobra, chowam, bo baba się patrzy.
Nie cierpię latać samolotem.